Zanim przejdziemy do dzisiejszej porady, kliknij przycisk subskrypcji i włącz dzwonek. Jeśli chcesz poznać proste i skuteczne sposoby na zachowanie zdrowia, siły i aktywności każdego dnia, ten kanał jest dla Ciebie. Nie przegap tego, subskrybuj już teraz. Możesz być zaskoczony, odkrywając, że jeden zły wybór mleka w codziennej diecie może w sposób niezauważalny przyspieszyć stany zapalne, osłabić kości, a nawet pogorszyć pamięć, zwłaszcza po 60. roku życia. Najnowsze badania opublikowane w American Journal of Clinical Nutrition pokazują, że niektóre popularne rodzaje mleka, nawet te zdrowe, mogą w rzeczywistości zwiększać ryzyko utraty masy kostnej, skoków ciśnienia krwi, a nawet pogorszenia funkcji poznawczych. Najgorsze jest to, że te niebezpieczne mleka prawdopodobnie znajdują się w twojej lodówce. Ale nie martw się, dzisiaj nie tylko zdradzę ci 4 rodzaje mleka, których nie powinieneś pić po 60. roku życia, ale także pokażę ci 4 znacznie lepsze alternatywy, które mogą chronić twoje kości, wzmocnić serce, a nawet poprawić trawienie i sen. Jedno z tych mleczek, o którym prawie nikt nie mówi, może nawet spowolnić proces starzenia się komórek. Zostańcie więc z nami do końca. Zanim przejdziemy do sedna, jeśli zależy Ci na zdrowiu i niezależności seniorów, kliknij przycisk subskrypcji i ikonę dzwonka. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, napisz komentarz poniżej. Jeśli nie, wpisz 0. Twoje komentarze pomagają mi się rozwijać. Zacznijmy od mleczka, którego należy unikać najbardziej. Numer 1 to mleko pełne. Cichy bohater twojej lodówki. Jest kremowe, znane i dla wielu starszych osób przywołuje wspomnienia ciepłych śniadań, dzieciństwa i prostszych czasów. Jednak mleko pełne skrywa niebezpieczną tajemnicę. Dla osób powyżej 60 roku życia ten pocieszający napój może powoli stać się zagrożeniem, zwłaszcza dla serca. Mleko pełne zawiera bowiem duże ilości tłuszczów nasyconych. Jedna filiżanka zawiera ponad 4,5 gramu. Może się to wydawać niewiele, ale dla starzejącego się organizmu to wystarczająca ilość, aby podnieść poziom cholesterolu LDL, który zatyka tętnice i zwiększa ryzyko zawałów serca i udarów mózgu. Wraz z wiekiem nasz metabolizm zwalnia, tętnice twardnieją, a serce pracuje ciężej, aby utrzymać nas w ruchu. Kiedy więc codziennie dostarczamy organizmowi tłuszcze nasycone, ciśnienie wzrasta, aż coś pęka. Według naukowców z Harvardu osoby starsze, które codziennie piją pełne mleko, zwiększają ryzyko chorób sercowo-naczyniowych nawet o 18%. A objawy ostrzegawcze są często subtelne. Duszności podczas prostych spacerów, uczucie ciężkości w klatce piersiowej, nieuzasadnione zmęczenie. Nie są to tylko oznaki starzenia się, ale sygnały, że serce może mieć problemy, a szkody nie kończą się na tym. Pełne mleko jest również bogate w kalorie.
A dla osób starszych, które już borykają się z utratą masy mięśniowej lub ograniczoną sprawnością ruchową, dodatkowy ciężar staje się niebezpiecznym obciążeniem. Obciąża stawy, zwiększa ryzyko insulinooporności, a nawet pogarsza cukrzycę typu 2 i obciążenie nerek. Do tego dochodzi kwestia trawienia. Wiele osób starszych cierpi na nietolerancję laktozy, nie zdając sobie z tego sprawy. To właśnie codzienna szklanka mleka może być przyczyną wzdęć, zmęczenia lub rozstroju żołądka, a ty możesz nawet nie podejrzewać, że to właśnie ona. Jakie wnioski płyną z tego wszystkiego? Pełne mleko może wydawać się nieszkodliwe, ale dla osób starszych stanowi powolne zagrożenie, ukryte pod pozorem wygody. Czas porzucić ten nawyk i zastąpić go czymś znacznie lepszym. Już wkrótce ujawnimy kolejne mleko, które kryje się za słodyczą, ale po cichu pozbawia cię energii i uszkadza mózg. Numer 2. Słodzone mleko skondensowane, pułapka cukrowa dla mózgu, serca i poziomu cukru we krwi. Jest gęste, słodkie i dla wielu starszych osób smakuje jak rodzinne wspomnienia. Polane na desery, dodane do porannej kawy lub upieczone w ulubionych przepisach. Ale oto prawda. Ta mała puszka słodzonego mleka skondensowanego może po cichu działać na szkodę twojego zdrowia. Jedna łyżka stołowa zawiera około 10 gramów dodatku cukru. Bądźmy szczerzy, nikt nie używa tylko jednej łyżki. Szybko się to sumuje, zamieniając ten komfortowy produkt spożywczy w bombę cukrową, która mocno uderza w organizm. Co dzieje się dalej? Poziom cukru we krwi gwałtownie wzrasta. Trzustka pracuje na pełnych obrotach, a z czasem wzrasta ciśnienie. Jest to szczególnie niebezpieczne dla osób starszych, które już borykają się z cukrzycą typu 2 lub stanem przedcukrzycowym. Nie wpływa to tylko na poziom cukru we krwi. Codzienne spożywanie tego produktu może również wpływać na mózg. Badania pokazują, że długotrwałe spożywanie cukru, zwłaszcza ze skoncentrowanych źródeł, takich jak mleko skondensowane, może przyspieszać procesy poznawcze. Dlatego niektórzy naukowcy nazywają cukrzycę typu trzeciego chorobą Alzheimera. Czy kiedykolwiek zapomniałeś, gdzie położyłeś okulary? Masz trudności ze znalezieniem słów? Czujesz się zmęczony lub masz mętlik w głowie? To mogą być po prostu oznaki starzenia się, ale mogą też być wczesnymi objawami stresu mózgu związanego z cukrem. To jednak nie wszystko. Słodzone mleko skondensowane zaburza również pracę jelit. Jego gęsta, syropowata konsystencja spowalnia trawienie, powoduje wzdęcia i pozostawia uczucie ciężkości i ospałości. Z czasem dyskomfort ten narasta, pozbawiając cię energii, snu i motywacji. Porozmawiajmy też o zdrowiu serca. Cukier powoduje stany zapalne naczyń krwionośnych, twardnienie tęczówki i podwyższenie poziomu trójglicerydów, przyczyniając się do powstawania cichych uszkodzeń, które kumulują się, aż jest za późno.
Prawda jest taka, że mleko to może wpływać na wszystko, od mózgu, przez żołądek, po ciśnienie krwi. Tak, jest pyszne. Tak, budzi nostalgię, ale dla osób starszych stanowi codzienne zagrożenie, które po prostu nie jest tego warte. Nadal tu jesteś? Napisz w komentarzu, jeśli te informacje są dla ciebie odkrywcze. Kolejne mleko to trzecie, roślinne i brzmiące zdrowo, ale kryjące toksynę, która może osłabiać kości i uszkadzać nerki. Przejdźmy do rzeczy. 3. Mleko ryżowe, najsłabsze ogniwo ukryte w etykiecie zdrowotnej. Dla wegan i osób starszych z nietolerancją laktozy mleko ryżowe wydaje się idealną alternatywą. Jednak pod jego delikatnym, lekkim smakiem kryje się niepokojąca prawda. Mleko ryżowe może wyrządzić znacznie więcej szkody niż pożytku, zwłaszcza kościom, nerkom i poziomowi cukru we krwi. Oto dlaczego. Mleko ryżowe jest produkowane głównie z białego ryżu i wody. Jest proste, ale pozbawione wartości odżywczych. Nie zawiera prawie żadnego białka, zdrowych tłuszczów i bardzo mało niezbędnych witamin i minerałów. Jedna filiżanka zawiera zazwyczaj mniej niż 1 gram białka, czyli znacznie mniej niż osoby starsze potrzebują do utrzymania siły mięśni. To poważny problem. Po 60 roku życia masa mięśniowa naturalnie się zmniejsza. Jeśli nie dostarczasz organizmowi wystarczającej ilości białka każdego dnia, zaczyna on rozkładać się szybciej niż jest w stanie odbudować. Oznacza to spadek siły, zmęczenie i większe ryzyko upadków lub złamań. Ale w mleku ryżowym czai się jeszcze większe niebezpieczeństwo, a nazywa się ono arsenem nieorganicznym. Tak, arsenem. Ryż naturalnie wchłania arsen z gleby, a gdy gromadzi się on w mleku ryżowym, osoby starsze, które piją je codziennie, mogą powoli gromadzić ten toksyczny pierwiastek. Dla starzejących się nerek i wątroby to poważny sygnał alarmowy. Długotrwałe narażenie na arsen wiąże się z uszkodzeniem nerek, obciążeniem wątroby, rakiem pęcherza i skóry, a nawet zwiększonym ryzykiem chorób serca, a to nie wszystko. Mleko ryżowe ma również wysoki indeks glikemiczny, co oznacza, że szybko podnosi poziom cukru we krwi, mimo że nie zawiera nabiału. Jeśli jesteś jedną z wielu osób starszych cierpiących na cukrzycę lub cukrzycę typu 2, może to zaburzyć Twój poziom energii, nastrój i metabolizm. Pamiętaj też, że wiele marek mleka ryżowego jest słodzonych dodatkiem cukru, który nie zawiera błonnika, co spowalnia metabolizm. To podwójny cios dla poziomu cukru we krwi i zdrowia jelit. Chociaż mleko ryżowe wydaje się nieszkodliwe, często jest najgorszym wyborem w diecie seniorów, ponieważ nie dostarcza prawie żadnych składników potrzebnych organizmowi, a zawiera zbyt dużo tych, których nie potrzebuje.
Poniżej przedstawiamy 4 doskonałe alternatywy dla mleka, które odżywiają kości, chronią serce, a nawet mogą poprawić sen i pamięć. Zacznijmy od pierwszej. Bogate w białko mleko roślinne, które ma o wiele więcej zalet niż myślisz. Po pierwsze, sfermentowane mleko sojowe, siła, równowaga i moc mózgu w jednym szklance. Wraz z wiekiem każda decyzja dotycząca naszego zdrowia ma coraz większe znaczenie. To, co jemy, jak się poruszamy, jak odpoczywamy, wszystko to ma znaczenie. Jedną z najskuteczniejszych i najczęściej pomijanych decyzji, jaką może podjąć senior, jest przejście na sfermentowane mleko sojowe. Nie mówię tu o zwykłym mleku sojowym, ale o sfermentowanym mleku sojowym, ponieważ ta zmiana może naprawdę wiele zmienić. Dlaczego? Sfermentowane mleko sojowe dostarcza organizmowi starzejącemu się tego, czego tak bardzo potrzebuje, a czego często brakuje w pełnowartościowym białku. Zawiera wszystkie 9 aminokwasów niezbędnych do utrzymania mięśni, odbudowy tkanek i wsparcia mobilności. Bądźmy szczerzy, po 60 roku życia utrata masy mięśniowej przyspiesza. Jednak picie sfermentowanego mleka sojowego codziennie dostarcza organizmowi narzędzi potrzebnych do walki z tym procesem. Korzyści są jednak głębsze. Soja zawiera naturalne związki zwane izoflawonami, roślinne przeciwutleniacze, które w delikatny, naturalny sposób naśladują estrogen. W przypadku osób starszych, zwłaszcza kobiet, pomaga to chronić gęstość kości, wspiera zdrowie poznawcze, a nawet może poprawiać pamięć. To prawda, to proste mleko może pomóc zachować sprawność umysłową na dłużej. A oto sekret fermentacji. Sprawia ona, że soja jest łatwiejsza do strawienia, lepiej przyswajalna i dodaje probiotyki, dobre bakterie, które odżywiają jelita, wspierają układ odpornościowy, a nawet poprawiają nastrój i sen. Wiele starszych osób boryka się z problemami trawiennymi. Sfermentowane mleko sojowe jest łagodniejsze dla żołądka, zmniejsza wzdęcia i zapewnia prawdziwe odżywienie bez ciężkości mleka. Jest również przyjazne dla serca, nie zawiera cholesterolu i ma bardzo niską zawartość tłuszczów nasyconych. Wykazano, że związki roślinne zawarte w soi pomagają w naturalny sposób obniżyć poziom LDL, czyli złego cholesterolu, a jej smak jest łagodny, kremowy i satysfakcjonujący. Niezależnie od tego, czy spożywana jest na ciepło w kawie, czy na zimno w filiżance. Jeśli więc szukasz mleka, które chroni mięśnie, wzmacnia kości, dostarcza energii mózgowi i ułatwia trawienie, to jest to produkt, od którego warto zacząć. Ale może wolisz coś jeszcze lżejszego, coś, co jest łagodne dla żołądka, serca i zawiera mnóstwo silnych przeciwutleniaczy. Następnie mleko, które chroni pamięć i metabolizm, a jednocześnie jest tak lekkie, że prawie nie zauważysz jego działania, dopóki nie pojawią się korzyści. 2. Niesłodzone mleko migdałowe. Lekkie dla organizmu, silne dla serca i mózgu.
Na pierwszy rzut oka mleko migdałowe może wydawać się zbyt lekkie, aby miało znaczenie, zbyt rzadkie, zbyt proste. Ale nie daj się zwieść pozorom, ponieważ niesłodzone mleko migdałowe to jeden z najrozsądniejszych wyborów dla zdrowia po 60. roku życia. Oto dlaczego. To gładkie mleko roślinne nie zawiera cholesterolu, ma niską zawartość tłuszczów nasyconych i jest naturalnie bogate w tłuszcze jednonienasycone, które wspomagają zdrowie serca i obniżają poziom LDL, czyli złego cholesterolu. Dla osób starszych, które zmagają się z nadciśnieniem lub ryzykiem chorób serca, mleko migdałowe stanowi pożywny składnik diety, który nie obciąża organizmu ani nie powoduje dodatkowego obciążenia dla serca. Ale to nie wszystko. Niesłodzone mleko migdałowe jest doskonałym źródłem witaminy E, silnego przeciwutleniacza, który chroni mózg przed stresem oksydacyjnym. Badania pokazują, że witamina E może pomóc spowolnić procesy poznawcze, zachować jasność umysłu i zmniejszyć ryzyko problemów z pamięcią. Potraktuj ją jako paliwo dla mózgu bez spadku poziomu cukru. A skoro mowa o cukrze, mleko to nie zawiera cukru, o ile wybierzesz wersję niesłodzoną. Bez dodatku cukru, bez sztucznych składników, tylko czyste, proste składniki odżywcze, które organizm rozpoznaje i efektywnie wykorzystuje. Jest również niezwykle lekkostrawne, szczególnie dla osób starszych z nietolerancją laktozy, wzdęciami lub wrażliwością żołądka. Wiele osób uważa mleko migdałowe za kojące, niezależnie od tego, czy dodają je do kawy, płatków owsianych czy smoothie. Nie zapominajmy też o kaloriach. Niesłodzone mleko migdałowe ma tylko 30 do 40 kalorii w jednej filiżance, co czyni je jednym z najlepszych wyborów dla seniorów, którzy chcą kontrolować swoją wagę bez rezygnacji ze smaku i satysfakcji. Jeśli więc szukasz mleka, które jest łagodne dla trawienia, wspomaga pracę serca, chroni mózg i jest na tyle lekkie, że można je pić codziennie, niesłodzone mleko migdałowe jest cichą bombą energetyczną, którą warto dodać do swojej diety. A co jeśli potrzebujesz czegoś więcej niż tylko delikatnego wsparcia? Co zrobić, jeśli twoje kości są już kruche lub masz niespokojny sen? Kolejna propozycja to kremowe mleko, które wzmacnia kości, ułatwia trawienie, a nawet pomaga spać dłużej i głębiej. Poznajmy poniżej kojącą moc mleka owsianego. 3. Mleko owsiane wzbogacone wapniem. Komfort dla kości, spokój dla serca i lepszy sen. W mleku owsianym jest coś, co sprawia, że czujemy się jak w domu. Jest delikatne, gładkie, lekko słodkie i niezwykle kojące. Ale wzbogacone wapniem i witaminą D, mleko owsiane staje się czymś więcej niż tylko przyjemnym napojem. Staje się codziennym systemem obronnym dla starzejącego się organizmu. Zacznijmy od kości. Po 60. roku życia utrata masy kostnej przyspiesza, a u wielu starszych osób ten cichy proces prowadzi do złamań, urazów bioder i miesięcy bolesnej rekonwalescencji.
Jeden niefortunny upadek może zmienić wszystko. Dlatego tak ważne jest, aby wybierać mleko, które pomaga zachować gęstość kości. Wzbogacone wapniem mleko owsiane właśnie to zapewnia. W połączeniu z witaminą D wzmacnia kości, pomaga zapobiegać osteoporozie i zmniejsza ryzyko poważnych złamań. Ale mleko owsiane ma jeszcze więcej zalet. Zawiera beta-glukany, rodzaj rozpuszczalnego błonnika, który wiąże nadmiar cholesterolu i pomaga go eliminować z organizmu. Oznacza to, że tętnice pozostają czystsze, ciśnienie krwi niższe, a serce zdrowsze. Mleko owsiane nie zawiera leków i jest łatwe do strawienia, jest delikatne, nie zawiera laktozy, ma niską zawartość substancji drażniących, a błonnik pomaga w regularnych i komfortowych wypróżnieniach. Coś, z czym boryka się wielu starszych dorosłych, ale o czym rzadko się mówi. Ale jest jeszcze sekret, o którym wielu nie wie. Ciepła szklanka mleka owsianego przed snem może również pomóc w lepszym zasypianiu. Jego naturalna słodycz, gładka konsystencja i relaksujący wpływ na układ nerwowy sygnalizują organizmowi, że nadszedł czas na odpoczynek. Ten emocjonalny spokój w połączeniu z wartościami odżywczymi sprawia, że mleko owsiane jest jednym z najbardziej przyjaznych dla seniorów rodzajów mleka. Jeśli więc szukasz mleka, które wspiera zdrowie kości, chroni serce, łagodzi trawienie i pomaga przywrócić sen, to wzbogacone wapniem mleko owsiane powinno znaleźć się dziś wieczorem na Twojej półce. Ale to nie wszystko. Jest jeszcze jedno mleko, którego należy unikać, które jest intensywnie reklamowane jako zdrowe, ale może być najbardziej hormonalnie zapalnym mlekiem ze wszystkich. Wyjaśnimy to poniżej. 4. Smakowe zamienniki mleka. Słodka sabotaż pod pozorem zdrowotnych właściwości. Produkty roślinne wyglądają na zdrowe, mogą nawet zawierać witaminy, ale jeśli przyjrzeć się bliżej wielu smakowym zamiennikom mleka, takim jak mleko migdałowe o smaku czekoladowym, mleko owsiane o smaku waniliowym lub słodzone mleko kokosowe, można odkryć coś szokującego. Często zawierają one duże ilości cukru, dodatki zagęszczające, a nawet substancje zaburzające gospodarkę hormonalną, które w sposób niezauważalny szkodzą zdrowiu. Rozbijmy to na czynniki pierwsze. Wiele z tych mlek zawiera od 10 do 15 gramów dodatku cukru na filiżankę. To tyle samo cukru, co niektóre napoje bezalkoholowe, a dla osób starszych nie jest to małe ryzyko. Nadmiar cukru powoduje skoki poziomu cukru we krwi, co prowadzi do zmęczenia, drażliwości, mgły mózgowej i długotrwałego uszkodzenia trzustki i pamięci. Nie zapominajmy też, że cukier często kryje się pod nazwami takimi jak sok z trzciny cukrowej czy pasta owocowa, ale cukier nie jest jedynym problemem. Wiele smakowych zamienników mleka zawiera również sztuczne aromaty, emulgatory i enzymy.
Składniki mające na celu zagęszczenie konsystencji i wydłużenie okresu przydatności do spożycia, a nie poprawę zdrowia. W przypadku starzejącego się organizmu dodatki te mogą prowadzić do dolegliwości trawiennych, stanów zapalnych jelit, a w najgorszym przypadku do zaburzeń regulacji hormonalnej. Niektóre popularne marki dodają nawet syntetyczne witaminy w niestabilnej formie, której organizm nie jest w stanie łatwo wchłonąć, zamieniając wzbogacenie produktu w chwyt marketingowy, a nie korzyść odżywczą. To, co wydaje się prezentem, może więc stać się codziennym sabotażem Twojej energii, pamięci i metabolizmu. Co należy zrobić zamiast tego? Jeśli lubisz mleko migdałowe, owsiane lub sojowe, wybierz wersje niesłodzone i bez dodatków smakowych. Zapewniają one wszystkie korzyści bez pułapki cukrowej. A oto wskazówka. Jeśli potrzebujesz słodyczy, dodaj szczyptę cynamonu lub kroplę prawdziwego ekstraktu waniliowego. W ten sposób będziesz mieć kontrolę nad składnikami i unikniesz szkodliwych substancji. Pamiętaj więc, że w przypadku mleka smakowego słodycz nie jest warta swojej ceny, zwłaszcza po 60 roku życia. Omówiliśmy już 4 rodzaje mleka, których należy unikać. Zakończmy czwartym mlekiem, które warto wybrać. Jest kremowe, bogate w omega-3 i może wspomagać wszystko, od komfortu stawów po naprawę komórek. A co najlepsze, prawdopodobnie nigdy nie brałeś go pod uwagę. Numer 4. Mleko lniane, bogate źródło omega-3 dla zdrowia stawów, mózgu i komórek. Jest lekkie, kremowe i może być jednym z najbardziej pomijanych produktów poprawiających zdrowie osób powyżej 60 roku życia. Mleko lniane to nie tylko kolejna alternatywa roślinna. To sekretna broń odżywcza, szczególnie dla osób starszych, które chcą chronić swoje stawy, poprawić funkcjonowanie mózgu, a nawet spowolnić starzenie się komórek. Oto dlaczego się wyróżnia. Mleko lniane jest naturalnie bogate w kwasy tłuszczowe omega-3, silne związki znane z walki ze stanami zapalnymi, wspierania zdrowia serca, ochrony komórek mózgowych i promowania płynniejszego funkcjonowania stawów. Wraz z wiekiem nasze ciała stają się bardziej podatne na stany zapalne. Prowadzi to do bólu stawów, sztywności i zwiększonego ryzyka wystąpienia chorób przewlekłych, takich jak zapalenie stawów, choroby serca, a nawet demencja. Jednak badania pokazują, że codzienne spożywanie kwasów omega-3 może zmniejszyć poziom markerów stanu zapalnego, poprawić pamięć i nastrój, nawet u osób starszych. Mleko lniane oferuje te korzyści bez rybiego posmaku, ciężkich tłuszczów i cholesterolu, które znajdują się w innych źródłach kwasów omega-3. Ale to nie wszystko. Mleko lniane nie zawiera laktozy ani cholesterolu, ma naturalnie niską kaloryczność i często jest wzbogacone wapniem, witaminą D i B12. Wszystkie te składniki odżywcze są niezbędne dla energii, mocnych kości i prawidłowego funkcjonowania układu nerwowego.
Jest również niezwykle lekkostrawne, co czyni je idealnym wyborem dla osób starszych z wrażliwym żołądkiem lub problemami trawiennymi. Można je spożywać w smoothie, płatkach śniadaniowych lub po prostu samodzielnie. Mleko lniane dodaje prawdziwą wartość zdrowotną bez uczucia ciężkości, cukru lub dyskomfortu. Jeśli więc szukasz mleka, które łagodzi stany zapalne, wspomaga komfort stawów, wyostrza umysł i zapewnia czyste roślinne pożywienie, mleko lniane może być Twoim nowym, mądrzejszym nawykiem. Podsumujmy to wszystko. Na tym etapie życia każdy wybór ma większe znaczenie niż kiedykolwiek. I coś tak prostego jak mleko, które dodajesz do porannej kawy lub płatków śniadaniowych, może albo wzmocnić Twoją siłę, albo powoli ją osłabiać. Dzisiaj dowiedziałeś się o 4 rodzajach mleka, których nie powinieneś pić po 60 roku życia, ponieważ w sposób niezauważalny osłabiają one kości, podnoszą poziom cukru we krwi, uszkadzają serce i zaburzają trawienie. Ale odkryłeś również 4 rodzaje mleka, które warto wybrać. Są to produkty, które wspierają mózg i pamięć, wzmacniają mięśnie i kości, zmniejszają stany zapalne oraz pomagają lepiej spać, poruszać się i czuć się lepiej każdego dnia. Nie chodzi o ograniczenia, ale o odnowę, mądre starzenie się i ochronę swojej niezależności. Jeden łyk po drugim. Oto kolejny prosty krok. Zamień złe mleko na lepsze. Już jutro rano twoja przyszła ja będzie ci wdzięczna. Teraz chętnie poznam twoją opinię. Na jakie mleko zamierzasz najpierw się przestawić? Napisz w komentarzu, czy zamierzasz to zrobić już dzisiaj, a jeśli ten filmik ci pomógł, daj mi znać, udostępnij go bliskim i zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej porad zdrowotnych przeznaczonych specjalnie dla seniorów. Ponieważ starzenie się nie oznacza osłabienia, ale mądrzejsze wybory dotyczące tego, co trafia do naszego organizmu i naszego życia. Dziękuję za uwagę, za mocne kości, jasny umysł i lepsze jutro.